Dnia 13 czerwca 1999 roku rozpoczął się w Żywcu ogólnopolski bieg integracyjny imienia księdza biskupa Czesława Domina Bądźmy Razem. Bieg składał się z 6 etapów i 3 wyścigów indywidualnych. Łączna długość trasy, jaką mieli zawodnicy do pokonania, wyniosła 800 km. Głównym sponsorem imprezy został Bolix System z Żywca. Ogólnopolski bieg integracyjny imienia księdza biskupa Czesława Domina to swego rodzaju Tour de Pologne niepełnosprawnych. Historia polskiego sportu niepełnosprawnych nie zna takiego ambitnego przedsięwzięcia. Start przewidziano w Żywcu, najdalej na południu położonym mieście powiatowym województwa śląskiego, poprzez Michałkowice, miasto, w którym urodził się w 1929 roku ksiądz biskup Czesław Domin. Wyścig w pierwszym dniu dotarł do Gliwic. Etap liczył około 100 kilometrów. Pomysł imprezy zrodził się w środowisku ludzi zajmujących się problemami niepełnosprawnych na co dzień, to znaczy w Państwowym Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i w stowarzyszeniach Start z Bielska Białej i Katowic. Wsparły go osoby o określonym autorytecie społecznym, a także wolontariusze, którzy chcieli w ten sposób przybliżyć problematykę niepełnosprawnych całemu polskiemu społeczeństwu. Patronat honorowy nad biegiem objął przewodniczący klubu parlamentarnego AWS Marian Krzaklewski, a w skład komitetu honorowego weszli m.in. ksiądz arcybiskup Damian Zimoń, ksiądz biskup Tadeusz Rakoczy, wojewoda śląski Marek Kępski, marszałek Sejmiku Śląskiego Jan Olbrycht, senator Marcin Tyrna, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Jerzy Widzyk, posłowie na Sejm Zbigniew Wawak, Stanisław Szwed, Mirosław Styczeń, prezes Urzędu Kultury Fizycznej i Turystyki, prezes Polskiego Komitetu Paraolimpijskiego Jacek Dębski, wiceprezes Urzędu Kultury Fizycznej i Turystyki Wiktor Krebok, główny komendant policji generał Jan Michna, dyrektor generalny Tour de Pologne Czesław Lang, starosta powiatu żywieckiego Andrzej Zieliński, starosta powiatu bielskiego ziemskiego Jacek Falfus, prezydent miasta Bielska-Białej Bogdan Traczyk, burmistrz miasta Żywca Janusz Kudłacik oraz radni Sejmiku Wojewódzkiego. Organizatorzy pragnęli wyczulić Polaków na charakterystyczne problemy osób niepełnosprawnych. Oni sami zaś, uczestnicząc w tym wyścigu, chcieli udowodnić, że potrafią skutecznie pokonywać bariery i trudności dnia codziennego, a także dokonywać rzeczy prawie niemożliwych. W trakcie biegu odbyły się trzy próby szybkościowe ze startu wspólnego. Pierwsza o Puchar Boliksu w Żywcu, druga wieczorna w Jarocinie o Puchar PKS-u oraz trzecia w Kołobrzegu o Puchar Prezesa PFRON-u. Również w Kołobrzegu dnia 19 czerwca nastąpiło uroczyste podsumowanie biegu i wręczenie nagród dla zwycięzców poszczególnych klasyfikacji, a tak cieszono się ze zwycięstwa Tomka Hamerlaka. Przeżyjmy raz jeszcze te niezapomniane chwile.